Dzień dobry, drodzy Państwo. Lecę właśnie sobie do Tomka do Wągrowca i zatrzymali nas tutaj przed Chodzieżą. Wycinają drzewo. Boją się pewnie, żeby nie poleciało w razie W na szosę, ale wszystko tutaj jest bezpiecznie, że tak powiem, przeprowadzone. Z jednej i z drugiej strony kierowanie ruchem. I wycinają te, te sosny tutaj. O, już leci. Wszystko idzie ładnie. Oj, troszeczkę się zawiesiło. Ale idzie, idzie pomału, idzie. E no. Książkowa operacja, trochę gałęzi poleciało na drogę. Dobra, nasza strona może jechać. I jedziemy. Także była okazja włączyć kamerę. I jedziemy dalej. Trochę muszą posprzątać i... Oj, troszkę musiałem za nim pojechać. Nie było jak wyprzedzić. Ale zaraz go tutaj łykniemy.
Ojejku, nie pogonię dzisiaj. Przed nami jakiś ładny klasik z opryskiwaczem. Aktos dziewięćset dwadzieścia.
O! Warsztat otwarty, Panonia wystawiona. O, psina już jedna jest. Oj. Także przyjechaliśmy, jesteśmy na, na miejscu. Maszyna się elegancko sprawuje. Mamy już tutaj cztery tysiące pięćset dwadzieścia cztery przejechane. I tu, tak jak już widzieliście, jak wjechałem, tu mamy tą Panonię. Ona, z nią będzie osobny całkowicie odcinek. Trochę opowiem o tym motocyklu. Tutaj widać jakieś są modyfikacje porobione. Jakiś gaźnik tutaj mamy P W K dwadzieścia sześć zamontowany. Bardzo ładny motocykl, bardzo ładnie pomalowany. Przy tym motocyklu Tomek nie robił renowacji. Ona tylko tutaj do Tomka przyjechała z zatartym silnikiem, ale to jak Tomek podjedzie, to wam pokażę, jak wygląda zatarty tłok. O, jest, patrz. Myślałem, że pojechał na biały tydzień, ale jest. O, Tomek właśnie się pojawił i pokazał mi, jak ten tłok wyglądał. Tak to wyglądało. Szału nie było. Tak naprawdę to tutaj nie było nawet e, dużo przejechane, nie? Tomek, ile tutaj było przejechane na tym?
Twierdzi, że dwanaście kilometrów, nie chce mi się aż wierzyć, ale możliwe.
No, już niby właściciel twierdzi, że to było dwanaście kilometrów tylko na tym zrobione. No nie wiadomo, co to za tłok, co, gdzie i jak. Oznaczeń tutaj żadnych nic nie ma. No tak to było, teraz już to jest o wiele lepiej zrobione, bo wszystko działa. Tutaj Tomek założył jakiś ładny gaźnik. Później ją uruchomimy. Ale ogólnie Panonia bardzo ładna, taka bym powiedział. Mm, tak wygląda potężnie. To wszystko. Ten silnik tutaj. Duże bębny. Ładna Panonia. Taki ciekawy licznik.
I tak ono się prezentuje. Ulala. Tak to tutaj wszystko wygląda. Tak jak już mówiłem, z tą Pannonią to zrobimy osobny, osobny odcinek, ale pomalowana jest bardzo ładnie. A tutaj mamy S H L-kę. To jest chyba M jedenaście S H L-ka. Oczywiście M jedenaście z sześćdziesiątego siódmego roku. Tylko że ona jest z silnikiem W F M-ki. Podejrzewam, że ona tutaj przyjechała na ee, kompletną renowację. Chyba że tylko silnik do uruchomienia, jeszcze nie wiem. Widać, że tutaj jeszcze są oryginalne szparunki białe.
Czyli dwie. Dwie pałki i łyżki, nie?
Tak to, tak to na razie wszystko wygląda. Tam Rusek stoi.
Taki spory rosół.
Kanapa ciekawe, chyba jeszcze, chyba jeszcze oryginał.
A, tak, ja i tak mięsa też nie jem tak bardzo dużo.
Jak to się otwiera, to nie wiem. O.
Przyjechała na kapitalny remont.
No właśnie tak mówiłem tutaj, że na kapitalny remont.
Kawał złota.
No czemu kawał złoma? No trochę tutaj porobisz ładnie i...
Rama tu spawana. Tu spawana.
Oj, oj, oj.
I z tej strony też spawana. I to poklekrane. Uchwyt poklekrany. Jakieś kurde porażka. Tłumik widzisz jak idzie w bok zamiast tutaj.
Mhm.
Tutaj poprzerabiane wszystko. Widzisz jakieś dorobiona blacha. Blacha pod siedzeniem jest tragedia. Jest pognięta. Brak uchwytu. Siedzenie ogólnie. Tu jest, tu jest wycięta dziura.
Ogólnie...
Tam jest widzisz pognite.
Ojej, tu dość bardzo dużo roboty blacharskiej.
No właśnie. Połóż to.
No.
Także tutaj będzie, widzisz, filtr już, no nie ma filtra powietrza oryginalnego, jest już jakiś stożek.
No, ktoś tutaj już coś...
Nasi tu byli, jak ja to mówię.
<laughs> Nasi tu byli, no.
Ale odpalał. Ale najlepsze jest tu, chodź ci pokażę drugą stronę.
No.
Facet mi zademonstrował, że to odpala.
No.
A, a dzisiaj chwyciłem za to i teraz patrz na kapę. Jest luźna i nie ma oleju w silniku.
Aha, faktycznie. W ogóle jest nieprzykręcone, nie?
No nie, śruby są luźne. No dzisiaj chwytałem właśnie, bo chciałem kopkę sprawdzić, w jakim stanie jest. I tak patrzę, coś się rusza, nie?
A tu wszystko luźne. Aha.
No, przynajmniej nie, nie będzie kapać.
No nie będzie kapać, bo...
Nóżka też zabita.
No widzę właśnie tutaj.
Także chyba zbiornik jest w miarę, przód jest chyba krzywy. Nie jestem pewien. Jeszcze lampa jest od W S-ki zamiast od S H L-ki.
No tak właśnie, kurde, mi taka podobna była, taka w...
To jest W S K trójka zamiast S H L-ki.
Od garbuski, tak ja mam taką przygar...
No to jest, no bo to jest od garbuski, dokładnie od garbuski.
Od garbuski, nie? Ja pamiętam, że kiedyś to był chyba pierwszy motor, nie, pierwszy motor albo drugi, jak z kimś jechałem, że ten przód, kurde, no to tak pięknie tutaj chodziło, tak fajnie, wygodnie się jechało.
No pływa, pływa.
No, naprawdę, luks. Co prawda my tam wtedy jechaliśmy po polnej drodze, nie? Ale I to zapamiętałem przy, właśnie przy tej S H L C, że ten przód, kurde, że ona tak fajnie, elegancko chodziła. No widać tutaj faktycznie, jak tak się człowiek bardziej przyjrzy, to widać, że tutaj było spawane.
Tu jest wyrzeźbiona dziura, a w drugiej osłonie, a w drugiej osłonie jest dziura w tym miejscu akurat, z tamtej strony.
No. Aha.
Także to wszystko blacharsko, jest dużo pracy, nie?
Blaszka, tik i spawanie i szlifowanie. Mhm. No wszystko jest do zrobienia.
I ma wyglądać jak ta czarna w środku.
To, no aha, wiem już jak.
Tylko kolory będą inne. Nie będzie czarna.
Mhm.
Ale wylizana ma być jak tamta.
Wiesz, tu tak naprawdę jest tyle tej roboty, tego spawania, tego wszystkiego, uchwyty podorabiać na nowo, to nie wiadomo, czy by nie było lepiej kupić jakieś ramy, ale numery znowu, nie? I tak w koło idzie.
No tak to jest.
No właśnie, najgorzej jest, jak jest tyle ingerencji twórczej poprzednich właścicieli, nie?
No, nasi tu byli.
Ale będzie rarytas. Będzie na pewno progres, jak będzie ładnie zrobiona, <laughs> to na pewno będzie różnica, nie?
To będzie dobrze.
Jak było, a jak będzie. Oto jest ten tłok. I jeździłeś tutaj teraz Pannonią, jak ładnie Panonia chodzi na tym gaźniku?
Fajnie, fajnie chodzi.
Fajnie chodzi.
Jeszcze doregulowywałem go, no ale chodzi, już chodzi.
Schowaj sobie ten tłok.
To tam jest złom.
A tutaj mamy ładną W F M-kę, kurczę.
Będzie składany.
I to tak będzie podobnie. To rama, to bym powiedział, że to, to jest coś, to, to jest bardzo duże różnice są między...
No tu masz inne, inaczej trochę obrobione S H L-kę i, i W F M-kę, nie?
Mhm.
Są inne, to, no, podobna technologia, nie? Ale wymiarowanie jest inne, nie? Pewne rzeczy się różnią, nie? Chociaż to jest tam tak naprawdę...
No, kurde, jak patrzysz się tutaj na to,
Koła zrobią robotę, bo się świecą.
no, jak się patrzy na to, a się spojrzy tam, na tamtego strupka, no to jest różnica, nie?
To jest różnica, nie?
No, no ile to roboty kosztuje? Aha, tutaj są tak, tutaj jest tak delikatnie.
Tak, te mają numery nabite na ramię.
Też nie, tutaj patrzę, jak są te spawy zrobione tutaj od y, mocowania silnika, nie? Że takie delikatne.
Tak, tak. No tak powinny wyglądać z tamtej strony.
I teraz co tutaj?
Przy, w tamtej maszynie, nie?
I robisz sobie ten zapłon, tak?
Tak, szykuję sobie C D I K, śrubki.
O, Honda, a przy Hondzie?
Honda etap, etap końcowy, no na tyle, ile przynajmniej na razie mogę, bo wszędzie z niej leci uszczelniacze w silniku, już są porażka, plastikowe, wszystko, ale właściciel nie chce robić silnika.
Na razie.
Nie, raczej już nie będzie nic więcej w nim inwestował. Zostanie taka, jaka jest. Chodzi, w miarę jedzie. Ładnie. Gaźniki już udało mi się zrobić, bo tam jeden lał cały czas po poczyszczeniu i wymianie zestawów. Wadliwy zaworek jeden był.
Kurde, tutaj tego jest, nie?
No jest cztery, nie?
Ja pierdzielę.
I tak to wygląda. Kolorek piękny, nie? Jakby się tak chciało jeszcze resztę zrobić. O matko kochana. To trzeba się...
No, no to chromy, chromy to już mnóstwo pieniędzy, tu lagi ciekną.
To...
Zestaw hamulca cały kupiłem, pompę, zacisk wymieniłem.
No wiem, bo wtedy czekałeś na to, nie?
No, no, no. no. Także par...
Błotnik do chromu.
No tutaj chromów to jest więcej, mocowania lampy, lampa, jest pęknięta lampa przednia, klosz wyłupany chyba też delikatnie jest.
Wydechy. O wydechy, jak to tu jest wszystko, kurczę.
No w jeden wydech idzie, nie?
I wszystko w jeden, nie? Oryginalne jeszcze.
No to jest bar- bardzo taki pożądany model, można powiedzieć, nie?
Tej Hondy, nie? Zaraz ci pokażę zdjęcia, bo tu tam mi znajomy właśnie wysłał, że taką Hondę kupił. Ale ona no troszeczkę w innym stanie jest jak ta.
No już zrobiona pewnie.
Nie, właśnie w oryginale, ale pięknie wygląda. Zaraz ci pokażę.